Siemaneczko, z tej strony Ziutek i Stasiek, a to jest seria Sąsiedzi. Stasiek, przywitaj się.
Dzień dobry, witam. Ła.
Gospodarstwo znacie, tu jest, tu jest trzydziesteczka ładna. Dołączył do nas nowy sąsiad. Andrzej się zwie. To jest syn y, sąsiada.
Sąsiada.
Odwiedzimy go za niedługo, tam pokażę wam tylko, bo po, poza odcinkiem pozwoliliśmy sobie kosteczki. Tutaj zboża trochę przybyło. Ciężko wejść, a da się. Tutaj są ładne kosteczki. Do krówek będą wrzucane. Tak na szybkości wam pokażę. I dokupiliśmy sobie rower. Drugi. I teraz nimi... O właśnie, najważniejsze. sześćdziesiątka wróciła z remontu. Bardzo ładna sześćdziesiątka, mi się podoba. Tobie jak, Stasiek?
No, no, może być. Prima.
Tu już jakieś swoje rzeczy powkładałem, młotek, fajki jakieś. Ładnie pali wszystko. Taka premium, premium. Ach.
Dobry.
Dobrze, jedziemy do sąsiada.
Jeszcze Romana Gospel jeszcze pokażę.
A to po drodze pokażę. O kurde. Jadź pierwszy. Dobrze, tu jest gospa Romana, po lewo.
Najpierw idziemy do Andrzeja.
Nie, do Romana.
O matko.
O kurde, w bramę się wrąbałem. Dobrze, jesteśmy, mały problem techniczny. Tutaj Romana rzeczy. Tu ma pług taki ładny, fajny, taki.
Lemken.
No, Lemken. Opal dziewięćdziesiąt.
Wszystkie
Obrotówka. No Maseja pewnie.
No.
Wały jakieś.
Wały.
Opryskiwacz. Nowy nabytek widać, bo jeszcze czysty.
Agromechanika. Prasa Krona.
Mamy lepszą. Ale kiedyś kupimy od niego ją pewnie. Siewnik.
I psiara jakaś. Psiara coś.
Siara.
Przyczepa, którą chcemy kupić.
To jest nasz plan. Będzie pasować do sześćdziesiątki. Do trzydziestki też.
No.
sześćdziesiąteczka z turem czerwona. Bardzo fajna. Ale moja lepsza i tak.
O, widać, widać, że Roman wrócił.
Rusek z belami. Kurde, dużo tych bel.
Roman wrócił.
Tutaj coś przenika bela, ale to nie wiem.
Przyczepy trochę brzydkie, ale te baloty dzisiaj kupujemy.
Ale... No właśnie. Dzisiaj Stasiek przyjedzie transportem, będziemy je wyładowywać.
No.
Masej. Fajny masę.
Chyba największy koń pocią- pociągowy, nie?
No chyba, nie wiem. Może ma coś, nie wiem. On tam lubi zaskakiwać Roman.
Nie wiem. Zaraz może jakiś John Deere wyskoczy. Kolejny rusek.
Tu kolejny Rusek. I tu dwie ciężaróweczki ma.
No, u nas był przy prasie.
Po mleko będzie nas przyjeżdżał.
Kamazy.
I może będzie chciał coś od nas kupić. I widły.
No.
No, teraz pojedziemy do Andrzeja.
Mam nadzieję, że on będzie w domu.
A żeś busta dostał, chłopie.
No.
Poczekaj, bo mi rower zgasł. Wsteczny.
On lubi popić trochę.
Sami. Weź zwolnij trochę. Dojeżdżamy. Tutaj jest. Gdzieś tu będzie w prawo. Obok mechanika mieszka.
Jo. Bóg majstra. Nie wiadomo, czy jest.
Ale na pranie wywiesiła, widzę.
Halo, sąsiad.
Sąsiad, o!
Wychodź, dali.
On chyba coś tu robi.
Co on tam robi?
Halo, sąsiad.
Sąsiad, halo.
Ja?
Co ty robisz?
Dobry. Y, rower wyciągam.
A kogo to rower?
Mojej mamy.
A.
A, premium maszyna, panie.
A poczekaj, bo się zaklinowałem.
No, no, no i...
No jak? O, dobra. Pan, oła.
No, no, o, o, o.
O, nie spodni majster.
Oła. Kurde, na mnie spadł. A, opryskiwacz, kurna, ała. O.
Biarcki lepszy od nóżki.
Jaki lepszy, co ty gadasz w ogóle? Ty się słyszysz?
Kosa.
O, my mamy lepszą. Tu zardzewiałe całe. Opryskiwacz jakiś, jest to się na tym.
Kultywator. Po remoncie.
Chyba to widać. U, u, u sąsiada, kurde, w warsztacie stał. Betoniarka.
Czekaj, niech sąsiad dopowiada. Sąsiad dopowiada.
Warsztat.
No, y, jak widać, no tutaj jest kosa, y, miała być przerobiona, ale tatuś y, zapomniał, że nie mamy takiego czegoś, żeby to przerobić. Nie wnikajcie. Y, opryskiwacz.
A gdzie jest tatuś? Gdzie jest tatuś?
Tatuś w Stegnie na plaży.
Tak,
A.
Y, kąpie się w Stegnie na plaży. Właśnie wysłał mi zdjęcie, że jest w Stegnie na plaży.
Cześć, witam wszystkich. Oto jestem w Stegnie. W dwa tysiące dwudziestym roku drugi raz w Stegnie. Relacja ze Stegny. Śledźcie moje filmiki. Będzie, może wejdę do wody, woda zimna, ale może wejdę pływać. Stegna.
na plaży w Stegnie.
No.
I tutaj y, opryskiwacz y, P trzysta dwadzieścia dziewięć.
Dobrze wiedzieć.
Y, proszę tutaj bronki, y, trzydziestka szła z tym na kole, jak jeszcze kiedyś mieliśmy trzydziestkę, ale odnowiliśmy, mamy teraz nową bestię.
O kurde. Uuu.
O,
Właśnie kupiłem ją wczoraj, y, tata mi dał pieniądze, właśnie przysłał mi pieniądze z te-, z Tegny i
Weź ją odpal.
trzy P. Do remontu by się przydało ją wziąć.
Jo.
y, oj, na kolejny sezon będzie.
No.
Dobra.
Kolejny, co, co to jest?
No to, to jest y, siewnik, Poznaniak, polski Poznaniak. Odnowiony, bo, mia-, bo musiałem odnowić. Pług czwórka y, pod Zetorka, który jest tutaj.
O.
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Albo doł.
No, zatorek fajny, fajny.
No, piwko nawet, o, no, znaczy y, nie lokujcie tutaj, bo tu jest coś złego, tutaj nie podchodźcie.
Musimy... Okej, idziemy. Eee!
Dobra. Y, tutaj ładnie zamkniemy, żeby sąsiady nie kradły. Y, no tutaj y, ładna, y, ładny wóz na snopki, bo mam snopki i będę miał. I przyczepa, czterotonówka, nie wiem, co to jest. Jakaś normalna przyczepa. Y, ważne, że ma podnośnik, tylko y, właśnie będziemy musieli podspawać ją trochę, bo jest y, zdjęta. A kolejny sezon będzie nowa. Nie zrobiona. No i tu jest moja bestia, y, zrobiłem ją dużo. A to wywozi zawsze y, z mojego kibla.
O.
Zawsze wywożę.
Taki nowy, odnowiony.
No, ale będę musiał y, chyba od kogoś kupić y, trochę gnoju, bo, no, bo nie mam w ogóle, ja mam kury.
Łobolnik. Wiesz, my chętnie sprzedamy.
No.
Dobra. Coś to będę od was No, ja.
Dobra, to wyjadziemy do siebie chyba, bo roboty jest trochę.
No ja do Romana jadę, nie?
Dobra, no to ty z tymi belkami przejdziesz.
O, y, nara.
Nara, nara.
Trzymaj się, sąsiad.
Do później.
Ja.
O, do później, do później.
Dobra. No ale palno zatorka.
O, mu dał. Ciekawe, co będzie robił.
Ja, pewnie na Zliwa pojedzie. Co na bynajmniej. Dobra. A weź jak wrócimy, zawieziesz mnie Poltkiem tylko po Bizona, bo ja rowera nie wożę do Bizona.
Ok.
Dobra widzowie, jesteśmy już koło farmy. Skręcamy. Oj, oj, oj. Rower będzie trzeba klepać. Dobra. Przestawię go ręcznie już. Dobra. Ja czekam za Staśkiem, jak on wróci. Albo on jedzie już? Nie widzę go tam. Dobra, widzowie, ja czekam za Staśkiem. Stasiek mnie zaraz zawiezie po bizona. Ja sobie w sumie w tym czasie mogę przyczepy szczepić. W tym odcinku będziemy robić oprzęt, takie bardziej porządki i pojedziemy kosić rzepak. Dobra. Z jedną przyczepą, najwyżej potem się dojedzie. Kurde, mi też chcący włączyłem. No bo w sumie wezmę sobie rower na przyczepę. Hmm, to nie będzie głupi pomysł w sumie. Dobra, weźmiemy rower. O, i nie będzie musiał mnie Stasiek zawozić. O kurna. Okej. Żeby w łańcuchu nie był. Nie ma łatwo. O. Stasiu! Poczekaj chwilę, ja wyjadę. Dobra, niech stoi ten rower, tak.
Sąsiady, zobaczycie, co tutaj
Mebelki kupiliśmy od Staśka.
jedzie.
Dobra, widzowie, ja wyjeżdżam na pole.
A nie wiem, jak tu mam wjechać. Na podwórek czy na ogrodek?
Nadaj się dobrze. Ogrodnym będzie ci łatwiej wyładować.
No, ale nie wiem, czy te wele mają być.
Poczekaj, ja zaraz się tu zatrzymię. Włączę awaryjki. Się przebiegnę widzowie.
A chodź tu do mnie, rozszczepisz mi przyczepę z tym.
Idę podwórkiem. Znaczy trzydziestkę wezmę w sumie. Poczekajcie widzowie.
Teraz sobie wyczepię przyczepę jedną.
Otworzymy drzwi.
Jadę.
Widły masz szczepione? No.
Patrzcie to.
Sąsiad się coś odzywa na radio.
Halo, sąsiad.
No, chłopaki, chłopaki, y, uważajcie, bo Spychaj jedzie. Uważajcie.
O, spychaj jedzie.
Spychaj Bizona y, jedzie.
A panie, spychaj! Od Spychaja bizona wziąłeś.
No, pożyczył mi.
O kurna!
Uważaj na naszą sześćdziesiątkę. Bo powadzi się.
Szalony!
Dynamik.
No, sąsiad jedzie ładnie, mocniejsze się robi.
No i sąsiad, nie wiem, czy tu przejedziesz.
U, przejadę.
Dobra. No tu jedzie.
Ła. Gdzie one mają być?
Posiad, jak wściekły. Um, no. Nie załadujemy. Hmm. Tu coś będzie cisko. Nie wiem gdzie.
Tu bym je ustawił.
No gdzieś tu jest jakiś stół mały.
O, sam go. Dobra, nie wiem, ja bym tu gdzie ten kultywator układał.
Gdzie? A może tutaj? A nie, bo to są te rzeczy, to nie. Hmm. No tu można, w tym miejscu.
No.
Podjechać ci gdzieś? Tym ruskiem?
Mm, nie wiem.
Okay. A może tam kiszonkę byś załadował?
No.
A siano? Yy... Czekaj. A bo dobra, tam może być siano, to jeden pies więc.
Ja bym tu dał kiszonkę lepiej.
No mi też się wydaje, że to lepiej. Poczekaj. Ja się nakręcę.
Mam patent na to.
Weź podjedź trzydziestką.
Po co?
No bo i tak będziemy tym ściągać, nie?
No.
Trzy, trzy, albo dobra, czekaj.
E, najpierw siano rozkładam.
Aha, to chodź tu może. Może tu po prawo od silosu.
No weź się tam zakręć i tu zostaw.
Może tu po prawo obok silosu. Pa.
No, można w sumie.
Tak tutaj koło drzewka. Za drzewkiem w sensie tu.
Weź tam. Bo tym Belarusem będę składał kiszonkę.
Dobra, zdejmiemy burty.
Zgaś go chociaż może. Nie, przyczepę to zostaw z nim.
Czekaj. O, burty szybko zdjąłem.
Pas zdjąć.
Czekaj. Ale oczy się ci odjadę jeszcze trochę.
Tu nim stoń, na tej drodze tu.
O, czekaj, tylko cofnę.
To przydałoby się to pole skosić.
Nasze?
No.
A tu co mamy jęczmień?
No.
To może jeszcze dzisiaj pod koniec odcinka przyjadę tu.
No.
No, tak?
No. No, może być, dobra. Już odepniemy pasy. O!
Dobra.
Zobacz, czy sięgnie.
No nanieś mnie. A jedź.
Ale po to.
Będzie ciężko.
No, bardzo ciężko.
No problem.
Nie wiem, czy tego nie ściągnie.
No właśnie. Mogłoby być.
Ale byś musiał, musiałbyś e, skoczyć do Romana w, e, tym, po widły.
No ale tym też zdejmiesz.
Bo tym, no ale to będzie ciężko.
No to musisz to skoczyć, pojadę na pole już.
Dobra, mam. Pierwsza bela.
Dało się? Ole się chmurek zrobił.
Dobra, mam pierwszą belkę, widzowie.
Sąsiad jedzie. Dobra, widzowie, jedziemy.
Staszek.
Dobra, dojeżdżamy, widzowie. Tu widać nasze pole. Gdzie ja tu stanę? Dobra. Dobra. Gasimy sześćdziesiątkę.
Co?
Dobra, widzowie, bierzemy Robertero.
Co?
Odpalił jest? Nie, zgaszony power.
Nie możecie przyjechać.
Dobra, widzowie, lecimy na pole.
Czy pani tak podoba? Czy pani sekret wystać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Trochę na pewno założę się. Czy pani puszcza się ta podoba? Czy pani sekret wystać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Trochę na pewno założę się.
Ona na to bladła. Od razu widać było, że studencka wiara zgadła. Czy pani ta podoba? Czy pani sekret wyznać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Trochę na pewno założę się. Czy pani puszcza się ta podoba? Czy pani sekret wyznać chce? Czy pani puszcza się ta podoba? Trochę na pewno założę się.
Dobra, widzowie, dojechaliśmy. <coughs> Mhm. Włączamy maszynę. I kosimy żyto. Ciul, że miał być rzepak, ale będzie żyto. Dobra. Sąsiad, na C B Radio do ciebie się drę.
No!
Sąsiad, chcesz kupić żyto?
E, nie, nie chcę! Nie chcę!
A może jednak?
Nie chcę!
No kup! Przyda ci się.
Bo nas sprzedaż!
Bo my sprzedamy. Do kur nie chcesz?
Nie chcę.
Dobra, widzę, zadzwonimy na szybko do Staśka, może będzie chciał kosić. Halo, Stasiek?
Halo, halo.
Chciałbyś kosić?
Nie.
Stasiek.
A po lotki układam.
No gówno robisz, bo na polu jesteś.
Chciałem zobaczyć, co robisz.
No opierdzielasz się, do roboty.
No to jadę.
Wszystkie ręce w górę! Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki, żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki, żale i baw się doskonale. Kiedy życie wkurza cię, kiedy wszystko jest na nie, nie daj życiu się, zatop smutki złe, daj do góry głowę.
Dobra, widzowie, mamy prawie pełno. I pełniutko. Dobra, zadzwonimy do Staśka na chwilę. Halo, Stasiek.
Halo, halo.
Pamiętasz, ile ta duża przyczepa mieściła na siebie?
Ta duża nasza?
No.
Trzy, hmm. Trzy tony może będą.
Tylko trzy?
Trzy. Albo...
Ta mała mieściła trzy.
Zależy jaka. Ta mała chyba trzy tony, a ta duża pięć.
Dobra, to jeszcze trochę zmieszczę. Dobra, widzowie. Dobra, ja zrobię cięcie i dopiero się odezwę, jak będziemy na gospie. Widzowie, jesteśmy. Sąsiad jedzie z traktorkiem lotnie. Tam. Co on ma za przyczepę? A Romana.
Ry.
Ja widać, widzowie, wracam z pełną przyczepką.
Nie. W tym roku to na serio sypie.
Ja to się zgodzę z tym. Ja czekam na akcję kukurydza tylko. Nie wiem, co sąsiad robi. Znaczy nie sąsiad, tylko Stasiek. Ale off-road wali, widzę.
Siema.
To zobaczę, jak tam poukładał. Witaj.
Masz kolejną przyczepę, będziesz mógł zwalać zaraz.
Chłopa. Nam życie jest niepotrzebne. Na skup.
Ale jest. Ale mamy. No, to już... No, na pewno żeś tak poukładał.
No.
No.
Trzydziestką.
Układał trzydziestką.
No.
Ej, no trzydziestką.
No tak.
Trzydziestką układał, bo to sam widziałem.
To jest tak brzydko zrobione, bo są chwytaki, nie da się bliżej.
Układał, układał.
O.
Chwytakiem tak nie zrobisz ładnie.
No, no.
Chodź, przesuniemy to potem. Z sąsiadem.
No. No.
A w sumie z rozrzutnika mogę zrobić ten, nie?
Ej, to weź zamień przyczepę i ja ją potrzebuję.
Przyczepę. Przyczepę z rozrzutnika mogę zrobić, nie?
Którą?
No.
Co ty?
No to za-, zarąbiście.
Co ty potrzebujesz?
Bierz kolejną.
Ale po co?
No bo ja ją zwalam.
A. Będę teraz tą małą manką jechać?
Robisz?
No.
To, to mi się nie opłaca jechać nawet.
A to nie można widać, jak ja to zrzucam.
Właśnie no.
<laughs> To jadę się do sąsiada przejechać, Polka. Wjeżdżasz tu? Jadę zobaczyć, jak sąsiadowi żniwa idą i kończymy odcineczek.
A? Sypuję.
Ale jeszcze z nim skończymy poza tym, poza odcinkiem, bo to nie ma sensu. Kurde. Jak to zahaczyłem. A to tak miał być. Dobra. Dobra, może lepiej nie będę wyprzedzał.
Halo, dry, dry.
Halo, halo.
No jest złożone, możesz brać.
No ja u sąsiada jestem. To już poza odcinkiem będziemy robić.
Dobra.
Cześć.
Ej, wiesz, wiesz jak to włączyć?
Siema sąsiad.
Jak to włączyć?
He? To się samo no, czekaj, tu gdzieś mnie. Ej.
Ja nie mogę wcofać to nawet.
Co nie możesz?
Próbowałem, ale to nie wiesz.
Bo sypu nie masz. Daj, daj podwykonawcę.
Mam syp. Z tyłu.
Pokaż tego ruma rumaka. Jak nie możesz?
Nie mogę sypać.
Czekaj.
Ja próbowałem tyłem tutaj wjeżdżać.
Czekaj, trzeba dobrze tu cofnąć.
Właśnie, to jest leci.
No co?
Poldo tak chodzi?
No.
Ja trzydzieści po wygarze.
Kurde, to nie cofnę tak. Fajne, bo to jest ga...
Ja, co, ja cofnąłem tutaj. Tylko to mi też nie chciało ustawić.
To będzie działać, tylko trzeba umieć cofnąć.
Ej, bo coś tutaj jest. O! Co się stało? O! Ej, co się dzieje?
Ha.
A, no dusiłem, nie?
Ha.
S. S! Porowo!
Całodobowo.
Czemu mi nie pokazuje? A, bo tu nie Romana.
O, o.
Ale nie wszystko mi sypało.
Daj mi jeszcze.
Ja nie mogę sypywać. A, bo ja tego gospodarstwa chyba nie kupiłem. Ja trzeba to gospodarstwo kupić?
Nie.
Mi nie sypuję.
Chyba nie.
Bo ja nie mogę sypywać.
Dobra widzowie, my będziemy kończyć. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.